W ostatnim czasie, czyli od jakichś trzech miesięcy, w końcu streamerzy zaczęli robić większe eventy, takie jak Y F L S C P dwa od Młodego Mulciaka, czy turniej szachowy od XXXTentaciona. Ale największym eventem, jaki został ogłoszony w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to Złote Antosie od Mokrego Suchara. I to właśnie na nich skupimy się w dzisiejszym materiale i przy okazji przeanalizujemy sobie, jak wyglądała pierwsza edycja Złotych Antosi, czemu Złote Antosie przyjęły się tak bardzo i jak wyglądało ogarnięcie całego eventu od zaplecza. Tego się dowiesz w dzisiejszym materiale. Dzięki za wszystkie suby, lajki, komentarze. Nagrywam to w chuj w tempie, dosłownie na monitorze mam waiting screen Suchara do całej gali, czyli będę musiał to na dwa razy nagrać, czyli początek i jak odbił się cały event, a to wszystko, żebyście wy na niedzielę rano mieli już wszystko gotowe. Więc błagam, zostaw tego wspierającego, bo nie mam na bułki. Pozdro dla obecnych wspierających, dla tych i dla tych. No i co? Zaczynamy. Zacznijmy od tego, czym w ogóle są te Złote Antosie, bo jest szansa, że ktoś może nie wiedzieć. Złote Antosie to coroczny plebiscyt od dwóch lat rozdanie nagród na polskim Twitchu, stworzony przez Mokrego Suchara. No czyli oczywiście pomysł zabrany z U S A. Tylko że Złote Antosie trochę się różnią od takiego Streamer Awards, czyli największego plebiscytu związanego z Twitchem, na których pojawia się sama śmietanka zagranicznego Twitcha z IShowSpeedem na czele. I jedyne kategorie, jakie się tam pojawiają, to po prostu najlepszy gracz jakiegoś Lola, C S A, najlepszy streamer I R L i tak dalej. A w Polsce pojawiają się kategorie takie jak ucięty shot, albo cringe roku czy schiza roku.
Tak jak sklep Oshi. Szą.
Jak Auchan na E?
No Oszą się kończy na E. No Oshi. Osy E.
Elegancko.
A takie nie spinanie się o to, kto był najlepszy w konkretnej gierce albo w najlepszej kategorii, tylko bardziej luźniejsze, kontentowe zachowanie, czyli wrzucanie klipów i widzowie sobie oceniają, który był najzabawniejszy, najcringe'owszy i tak dalej, na pewno kontentowo dodaje Złotym Antosiom. Jak już wiemy, czym są Złote Antosie i jak mają wyglądać, to możemy przejść do tego, jak wyszła pierwsza edycja Złotych Antosi. Pomysł na Złote Antosie powstał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i nie był to żaden ukryty projekt, a same kategorie i klipy do Złotych Antosi wybierał Suchar na streamach wraz ze swoimi widzami, którzy wysyłali swoje pomysły i klipy. Ale oczywiście osoby do takich kategorii jak streamer roku wybierał Suchar na off-streamie, by nie wszystko było zaspoilerowane przed galą. I tak już w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ruszyło głosowanie w Złotych Antosiach. Każdy streamer był zajarany Antosiami i na swoich streamach pokazywali, na co głosują. A jak widzowie zobaczyli, że im streamerom podoba się cały koncept, to im też się spodobało i też oddawali swoje głosy. A jedyna społeczność, gdzie nie siadły Złote Antosie, to Xayoo Industries, czyli miejsce, gdzie powstały Złote Antosie. I na czacie podczas głosowania Złotych Antosi pisali często P P W albo ale gówno X D.
W każdym razie, bardzo pozytywny odbiór. W ogóle najbardziej negatywny odbiór Złotych Antosi jest kurwa w społeczności Xayoo Industries.
Ale w każdym razie pierwsze Złote Antosie zdobyły całkiem dobry rozgłos, bo w głosowaniu wzięło udział aż sześćdziesiąt tysięcy osób. A na sam stream do Xayoo, gdzie były ogłoszone wyniki Złotych Antosi, dotarła połowa głosujących, czyli trzydzieści trzy tysiące. A samych kategorii w Złotych Antosiach było aż dwadzieścia trzy, więc nie będziemy tutaj wymieniać każdej, ale skupimy się na tych najciekawszych. I taką kategorię za odkrycie roku wygrał Tuszol, czyli ten ziomek od ryb.
Albo ile by wzięli, żeby wiesz. Żeby
Ej!
Auto zaczepiłem.
Progres roku wygrał Mergani, co pewnie nikogo nie zdziwiło, a poza nimi to w naszych wynikach znalazł się oczywiście Gucio, któremu udało się wygrać aż dwie kategorie, czyli Stream Roku oraz Streamera Roku. I tutaj znowu nie ma o czym mówić, no dwie żaby podbiły cały internet, a sam Gucio ma jedną z największych społeczności i dodatkowo nie ma żadnych dram, każdy go lubi, więc no nic dziwnego, że wygrał Streamera Roku. I pewnie w tym roku też wygra. A same głosy widzów w Złotych Antosiach były warte tylko pięćdziesiąt procent, po drugie pięćdziesiąt procent mieli jury, czyli sześćdziesiąt bardziej znanych osób w większości streamerów, którzy wybierali swoje typy i ich głosy były więcej warte. Ale w tym roku dostali nerfa i ich głosy były warte tylko trzydzieści procent, a widzowie mieli aż siedemdziesiąt procent. Czy to była dobra zmiana? No moim zdaniem na plus, ale swoją opinię możesz napisać w komentarzu. Ale podsumowując te pierwsze edycje Złotych Antosi, to pomimo tego, że większość rzeczy została zrobiona na kolanie i samo ogłoszenie wyników było w domu Xaja na Discordzie, to Złote Antosie przyjęły się naprawdę dobrze i Suchar zapowiadał drugą edycję. I powiedział, że bardzo by chciał, żeby druga edycja odbyła się normalnie na żywo. No i co? Udało się. siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wtedy właśnie Mokry Suchar zapowiada, że druga edycja Złotych Antosi odbędzie się na żywo. Założenie eventu było takie same, tylko że wszystko miało być o wiele bardziej dokładnie przygotowane. No wiecie, większa skala ludzi, więcej kategorii i oczywiście więcej pieniędzy wydanych na samą galę. Jednak największą różnicą miał być fakt, że wszystko odbędzie się na żywo. Na samą galę miała zostać zaproszona masa streamerów, a całość miała się odbyć w zajebistej oprawie graficznej. Tylko żeby zrobić taki event na takim poziomie, trzeba naprawdę wiele rzeczy ogarnąć. A Suchar zrobił to samemu. I jedyne, na czym mógł się opierać, to na swoich kontaktach. Więc sponsorów pomagała mu ogarnąć Kasix, w zrobieniu stron do Złotych Antosi pomagał mu Kejo i Wod Kacper, a sam Suchar, żeby nie miał za dużo czasu na opieranie się, to jeszcze wszedł w dwa większe eventy, czyli remont z Bagietą i Kostkiem i Y F L S M P dwa. No ale w każdym razie, większość z przygotowań była robiona na streamie, czyli dokładnie tak jak to było przy pierwszych Złotych Antosiach. Więc dalej widzowie wymyślali kategorie z Sucharem i podsyłali mu klipy, których było luźne tysiąc sześćset. I kilka dni temu odbył się również stream z analizy, gdzie kto powinien siedzieć. No bo nie jest to jakiś tam koncert, że ludzie po prostu mają wyjść do danego budynku i koniec, tylko trzeba ich rozdzielić po stolikach, by chociażby kamerzyści, którzy nie wiedzą, czym jest Twitch, wiedzieli, na kogo ma paść kamera w danym momencie. No i co? Okazało się to naprawdę ciężkim wyzwaniem, bo nie tylko Suchar musiał posadzić osoby tak, żeby każdy siedział z ludźmi, do których mu najbliżej, ale również musiał uważać, żeby nie usadzić razem osób, które się na przykład nie lubią. Co w obecnej sytuacji jest dość ciężkie, bo luty okazał się miesiącem dram. I mamy takie spiny jak Nieuczesana z Nawcią, Ortiz z Xenem, czy <laughs> Pajalok z Ewą. Ale nie będziemy tutaj rozwijać tych dram, bo nie o tym jest film. Ale po czterech godzinach walki na streamie udało mu się końcowo ustalić, kto gdzie siedzi. I oczywiście sobie żartuję, bo od razu po streamie zaczęli przychodzić do niego streamerzy, którzy mówili, że oni chcą siedzieć z tą osobą, a nie z tą. Więc po streamie Suchar musiał dalej poprawiać stoliki. Ale jak się okazało, stoliki nie są największym problemem.
Tylko większym problemem jest dojazd niektórych osób. Bo taki na przykład Gucio zamiast przyjechać odebrać nagrodę za streamera roku, to woli siedzieć w domu i grać w poe. Ale też niektóre osoby nie to, że nie chciały przyjechać, tylko po prostu nie mogły. Tak jak Demons, który był po operacji kolana, albo Adamcy, który jest w Kanadzie. Yy, tutaj aktualizacja, gdyż Demon z Kamil Amrach się pojawił, jego kolano regeneruje się bardzo szybko, dzięki czemu mógł dojść na kulach. Ale Suchar też starał się znaleźć na to rozwiązanie i takiemu Demonzowi zaproponował, że podjedzie pod niego łóżko szpitalne, a Adamcemu, że zasponsoruje mu bilety w dwie strony. Ale końcowo i tak nie udało się ich przekonać. Ale dosłownie przed chwilą dostaliśmy potwierdzenie, że na samym evencie pojawi się Mamon. No i powiem, garnitur sobie zajebisty wybrał. Ale nawet bez tych osób lista i tak jest potężna. Na evencie pojawi się no luźne dziewięćdziesiąt pięć procent topki polskiego Twitcha, co też oczywiście pomoże samym liczbom na streamie. Bo jak widzowie nie będą mieli u kogo siedzieć, to będą siedzieć na jedynym największym evencie. A nawet gdyby streamerzy zostali w domu, to i tak by nie mogli tego oglądać, bo jest zakaz restreamowania. A jak będzie egzekwowany, no to zobaczymy po streamie. Tylko tutaj najważniejsze, ile taki event mógł kosztować? Ile dał Suchar ze swojej kieszeni, a ile dali sponsorzy? Więc tutaj na spokojnie zacznijmy od tego, ile kosztowały dane rzeczy. I żebyście byli świadomi, tutaj macie wygląd sali, więc to po prostu widać, że to nie było tanie. Ale w każdym razie zacznijmy od konstrukcji sceny. Luźno jedenaście tysięcy złotych. Światła dwadzieścia siedem tysięcy, dioda, czyli ten telewizor z tyłu na scenie, dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Dźwięk szesnaście tysięcy, realizator wizji, wydawca i trzech operatorów kamery jedenaście tysięcy złotych. Sam wynajem kamer osiem tysięcy, stacja V-Mix dwa i pół tysiąca, Syzyf, czyli kamera mobilna dwa tysiące i ścianka do wywiadów dwa i pół tysiąca. Poza samą galą trzeba jeszcze wliczyć w koszty rzeczy, które miały przyciągnąć streamerów, by przyjechali na event. Czyli takie rzeczy jak Open Bar, który kosztował luźne niecałe trzydzieści tysięcy złotych. I do tego bar z przekąskami trzynaście tysięcy. No i oczywiście sama hala hotelowa dziesięć tysięcy złotych. I dla wygranych oczywiście na gali muszą być statuetki, których jest trzydzieści i ich łączny koszt wyniósł dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Ale przynajmniej dzięki temu będzie poziom wyżej niż na takim klaucie.
Ach, będę miał lepsze statuetki niż jakiś k***a fame czy inne klauty. Pokazać wam, jak wygląda mój k***a puchar z klautu? Pokażę wam. Podstawa cała się rusza. To się k***a kręci, odkręca się, nie da się tego przykręcić. Od dołu ro***e, beton z tego wypada. No generalnie tragedia.
I łącznie za wszystko wyszło sto osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych. I to są koszty pewne, a Suchar jeszcze mówi, że na sto procent coś do tego dojdzie. I już wtedy spodziewał się, że dwieście tysięcy przebije luźno. A to było szesnastego stycznia, miesiąc przed galą. A ile Suchar daje ze swoich? szesnastego stycznia Suchar miał ugadanych trzech sponsorów, którzy dawali mu dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Ale potem mówił, że udało mu się dogadać jeszcze kilku nowych sponsorów, których końcowo było sześciu i ta kwota wzrosła do aż stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Ale im było więcej sponsorów, tym było więcej kosztów, których końcowo ma być dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Ale i tak sto siedemdziesiąt tysięcy złotych to jest pojebanie dobry wynik jak na to, że Suchar nie brał wszystkiego, bo już na samym starcie odrzucił takie skrzynki czy snusy. Bo Suchar chciał, żeby event był dla każdego. Jest to po prostu dobre dla rozwoju Złotych Antosi, żeby nie miały za dużo wspólnego z kontrowersją, albo żeby ta kontrowersja kończyła się na samych klipach Złotych Antosiach.
Co byś zrobił, żeby polepszyć sytuację mieszkaniową w Polsce.
Wyjebałbym Ukraińców, żeby nam nie zajmowali miejsca.
Wyjdź!
Ale nawet gdyby Suchar miał dawać większość ze swoich, to i tak ma bardzo dobre źródło dochodów, jakim jest Kick. Bo Suchar dostał się do programu K C I P, czyli że Kick płaci ci po prostu za godziny streama względem tego, ile miałeś osób na swojej transmisji. A że Suchar ma jeden z najbardziej rozwiniętych kicków na polskiej scenie, to potrafił wykręcić piętnaście tysięcy złotych za trzy streamy. Ale jeżeli chcecie konkretne liczby, to musicie obserwować Twitcha Suchara, bo Suchar lubi podsumowywać takie akcje i na pewno będzie mówić, na co ile poszło i ile zarobił. Ale to obstawiam raczej stream we wtorek albo poniedziałek optymistycznie. Dobra, bo za osiem minut zaczyna się gala Złotych Antosi, więc zasiadam to oglądać, widzimy się na podsumowaniu gali i dla zabawy sobie strzelę, ile będzie osób na streamie. Ja walę takie luźne sto dwadzieścia tysięcy. Dobra, odpalam sobie bingo na drugim monitorze i idę oglądać streama. No powiem tak, jebłem się z tym sto dwadzieścia tysięcy osób na streamie, ale Suchar to w ogóle odleciał. Bo on strzelał, że będzie sześćdziesiąt pięć tysięcy osób w piku przy dobrych lotach. A się okazało, że było sto osiemdziesiąt tysięcy osób.
Ja szczerze daję to. Jakby... I to jest przy bardzo dobrych wiatrach pik. Pik. Nie, zejdźcie na ziemię, k***a. Panowie, zejdźcie na ziemię. Po, powaliło was tym sto plus, powaliło was.
Ale teraz musimy pogadać o samym evencie, bo wyszło pojebanie dobrze, co zresztą widać po liczbach. Zaczynając od początku, czyli od siedemnastej zero zero. Wtedy właśnie była pierwsza wtopa, bo wyjechało prąd w całym budynku. Ale wywalenie prądu na start eventu, gdzie każdy dopiero się zbierał, nic nie zmieniło, a już do końca transmisji nie było żadnej obsuwy i wszystko było w czas. Co no, <laughs> na polskim Twitchu jest dość imponujące. Szczególnie biorąc pod uwagę na przykład taką bitą śmietankę dwa. Poza tym to przed rozdaniem nagrody za pierwszą kategorię mogliśmy pooglądać piękne stylizacje każdego z przybyłych. Ale najbardziej serca widzów skradły dwie stylizacje: Mamona i Bagiety. No i nie ma w tym nic dziwnego, bo naprawdę ładnie się odbali. A najbardziej za wygląd zjechali Wronka i całe Bungie, bo oni nie przyszli w dress code'zie, a całość nazwali protestem. A tak to na początku Sroka razem z The Lordem latali i robili wywiady z różnymi osobami.
Yy, dalej jest beta?
Słucham jeszcze raz?
Dalej jest beta?
Yy, nie, już jest dawno Mercedes.
I przy okazji przed rozpoczęciem młody Multiak już wygrał pierwszą statuetkę za tę grę o biurze. Poza tym to Ali pięć cali oświadczył się Shini, ale ona odrzuciła, a Suchar liczbowo już był nad Kai Cenatem. A to przypominam, była osiemnasta trzydzieści, czyli przed całym rozpoczęciem. Ale w każdym razie o dziewiętnastej wszyscy weszli na salę, zasiadli przed stołami i zobaczyli stylizację Nieuczesanej i Mokrego Suchara, którzy prowadzili dzisiejszą galę. I Suchar dla Nieuczesanej no poświęcił sporo współprac.
Płacisz coś nieuczesanej? Nie, nie płacę nieuczesanej, ale też ze względu na nieuczesaną jako współprowadzącą odmówiłem sponsorom, którzy mogliby dać ponad sto tysięcy złotych, bo byli tacy mniej moralni i tak dalej, a nieuczesana ma bardzo family friendly, e, P R, więc poświęciłem swój portfel dla niej.
A tak to dowiedzieliśmy się, że łącznie oddano trzy i pół miliona głosów we wszystkich kategoriach. Co by się zgadzało, bo zainteresowanie Antosiami było już pierwszego dnia na tyle duże, że wypierdała im stronę. Oczywiście były to ataki DDoS. A z pierwszą kategorią dowiedzieliśmy się, że nominowanych będzie wyczytywać sam M. Bagietson.
Adequate.
W każdym razie rozdawanie nagród zaczęło się. W międzyczasie Paramaxil dostał lepę od Szeligi, zamiast Gucie nagrodę odebrał karton, a Delord znalazł swoje nowe powołanie, czyli prowadzenie wywiadów.
Ktoś krzyczy, żeby mnie jebać, ciebie jebać, frajerze.
A jakie aferki wydarzyły się podczas gali? No to tak, podczas przemowy Remsuły przy odbieraniu nagrody za klipa w kategorii zwrot akcji, którym mówił, żeby wyjechał Ukraińców z chaty, by poprawić sytuację mieszkaniową w Polsce, powiedział, że
Chciałbym podziękować za docenienie słów, które napatoczyły mi się na język. E, słów prawdy. Dziękuję bardzo.
no i potem na scenę wszedł brat Piwko nie można. I powiedział, że gdyby nie Ukraina, to by Polski dzisiaj nie było. I że on tego tak nie zostawi i tak dalej. No i co, no ludzie go zwyzywali. W sensie nie Remsułę, tylko tego gościa, co wszedł na scenę. W sensie Remsułę też, ale bardziej, no chuj. No ogólnie według wielu spruta była tylko po to, by się pokazać. I chujowe takie zachowanie, żeby na siłę wciskać politykę na taki event. Gdzie no nie oszukujmy się, zostało to powiedziane stricte śmieszkowo. A nie żeby faktycznie wyrzucali kogoś z mieszkań. Kurwa, to muszę tłumaczyć. Ale czy Remsuła zyskał na czymś takim, czy stracił? No to zobaczyłem w czasie. Inną aferką było to, że Kółko sobie powiedział C-wordu na scenie. Ale Suchar od razu ładnie przeprosił, więc no nie oszukujmy się, nie dostanie za to bana. A sama publika była lekko wkurwiona na Suchara, bo nie do każdej kategorii pokazywał szoty, tylko od razu przychodził do tego, kto wygrał tę kategorię. Ale czemu nie pokazywano wszystkich shotów? Nie wiemy. Albo były jakieś problemy techniczne, albo po prostu jakiś sponsor się nie zgodził na danego shota. A na Twitterze niektórzy jebali, ale jego pińcali za to, że rozwalał atmosferę na gali. Ale czy Ali rozwalał tę atmosferę, czy właśnie budował, no to jest tam subiektywna opinia. A na sam koniec zostali zwyzywani widzowie Multiego, którzy zaczęli wyzywać Gucia za to, że nagrodę streamera roku odebrał właśnie Gucio, a nie Multi, któremu zabrakło jednego głosu jury. Na co szybko Multi zareagował na Twitterze, by widzowie nie wyzywali Gucia, bo to spoko gość, który dodatkowo zagłosował na Multiego w kategorii streamer roku. A na takie fajne zakończenie segmentu z aferkami to poszło kilka pogódek, takie jak Demon z Mamonem i dzięki temu jest szansa na powrót legendarnego trio i możliwa pogódka Nawci z Nieuczesaną. Ale co z tego wyjdzie, to już zobaczymy na streamach. I na sam koniec szybkie podsumowanie ciekawszych nagród, bo też nie chcę tutaj wymieniać każdej kategorii, bo jeżeli ktoś nie widział całości, to po prostu zapraszam do obejrzenia skrótu z całego wydarzenia na kanale Mokrego Suchara. Może jeszcze nie ma, ale dzisiaj albo jutro powstanie. Ale w skrócie, Gucio ubiegłego roku znowu nic nie robił i znowu wygrał trzy kategorie. Nieuczesana, Młody Multi, Mokry Suchar zebrali po dwie nagrody, tak jak Adamcy, którego nie było, a że był to początek streama, to były problemy, żeby się z nim połączyć, a nasze podsumowanie zamyka MacKyler, który wygrał w kategorii Rage Roku. Piękna historia. Tylko tutaj pozostaje nam pytanie, co dalej? Biorąc pod uwagę, jak duże zainteresowanie zebrały tegoroczne Antosie, to nie ma żadnego zawahania, że powstanie trzecia edycja. A biorąc pod uwagę, jak Suchar poprowadził tegoroczne Antosie, to na pewno już zaciera rączki, żeby za rok zrobić jeszcze większy event, który, jak on to mówił, postara się zrobić w telewizji. A ma do tego potencjał, bo stream miał aż sto osiemdziesiąt tysięcy osób. I dla osób, które nie wiedzą, jak duży jest to wynik, to jest to największy rekord zaraz za streamem Xayoo. Ale co najważniejsze, po prostu się to dobrze oglądało. I obstawiam, że Suchar ma wyjebane, że za event zapłacił siedemdziesiąt tysięcy złotych ze swoich. Bo naprawdę, to jakie Antosie mają teraz potencjał na rozwój, jest pojebane. Więc czy się opłacało? No moim zdaniem oczywiście, że tak. Ale czy opłacało się obejrzeć ten film do końca? To już musicie sami ocenić. Dzięki za obejrzenie do końca, jeżeli się podobało, to zostaw suba, lajka, napisz swoją opinię w komentarzu o tegorocznych Antosiach. Jeżeli masz cokolwiek w portfelu, to błagam, daj tego wspierającego. Na koniec shoutout dla Suchara za tak dojebany stream, shoutout dla obecnych wspierających, tych i tamtych. Wbijaj na Twitcha, Discorda, Instagrama, no i co? Miłego wieczoru. A jak ktoś sobie pożyczy statuetkę od Szeligi i już mu jej nie oddał. Cudowne zakończenie eventu.